Alex Bowman, zdobywca pole position po zewnętrznej stronie i to on rusza tutaj jako pierwszy, spokojnie obejmuje samodzielne prowadzenie dalej Stenhouse i Larson. Stenhouse wbije się tutaj na drugie miejsce i w tym momencie jest taka kolejność. Hamlin przesunął się na miejsce trzecie, ale jest atakowany od zewnętrznej strony. Jestem ciekaw, czy utrzyma się tutaj na trzecim miejscu przez kolejne kółko.
I już dwa błyskawiczne okrążenia Bristol Motor Speedway za nami, z Bowmanem na prowadzeniu, Stenhouse'em i Gibbsem na kolejnych miejscach. O wyprzedzanie nie jest tutaj jakoś bardzo trudno, ale trzeba utrzymać auto w ryzach. Te pierwsze okrążenia, pierwszy przejazd będzie istotny, aby zapoznać się z panującymi na torze warunkami. To jest obiekt o tyle wyjątkowy, iż w pełni betonowy, jedyny w pełni betonowy obiekt w NASCAR obok Dover. Tak było przez wiele lat, no ale teraz, kiedy mamy jeszcze Nashville Super Speedway, to aż trzy tego typu obiekty w kalendarzu serii pucharowej, więc można mieć jakiś punkt odniesienia, można mieć jakieś porównania.